Siódma, dziewiąta. Gość poranka.
A naszym gościem jest pan europoseł Adam Jarubas, wiceprezes Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie pośle, czy z perspektywy ludowców ten wybór, przed którym stoimy w niedzielę, też jest takim wyborem na ostrzu noża i na krawędzi, jak mówił premier Donald Tusk?
No, wszystko na to wskazuje, że, że sondaże pokazują na wyrównane zasoby elektoratów i dużo zależy, najwięcej zależy od mobilizacji, demobilizacji, bo spodziewamy się, że, że część elektoratów może nie chcieć głosować na to mniejsze zło, jak, jak ostatnio pytano, pytano wyborców, i będą wierni swoim kandydatom pierwszego wyboru, ale pewnie większość jednak zdecyduje się zagłosować i spodziewamy się, że, że ta frekwencja będzie rekordowa jak na wybory prezydenckie i pewnie pęknie ta siódemka z przodu i ten wskaźnik frekwencji będzie zbliżony do, do tego z wyborów parlamentarnych.
No tak, tylko że Polskie Stronnictwo Ludowe na czele z prezesem Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem, wicepremierem, bardzo otwarcie wsparło Rafała Trzaskowskiego. Czy to nie był zbyt pospieszny ruch pana zdaniem?
Nie, właśnie tutaj pokazaliśmy, bo to była już decyzja w powyborczy poniedziałek, o dziewiątej rano odbyło się posiedzenie Naczelnego Komitetu Wykonawczego. My absolutnie nie, próba-, nie próbowaliśmy tutaj, nie wiem, handlować, kupczyć tym poparciem, tylko jest to takie jasne określenie się po, po pewnej stronie wartości w polityce, bo pewnej wiarygodności też, bo patrząc na to, kim jest kandydat po drugiej stronie, myślę, że pewnie dzisiaj Jarosław Kaczyński poważnie by się zastanowił nad udzieleniem poparcia Karolowi Nawrockiemu, bo, bo jak sądzę, patrząc też po minie na, na marszu, nie do końca pewnie znał e, całą przeszłość kandydata Nawrockiego. No i dzisiaj PiS podżyrował kandydata co do przeszłości, którego jest bardzo wiele pytań, a te dane, które są uzależ-, upubliczniane przez niezależne redakcje, no wskazują jednak na bardziej szemraną przeszłość, na związki z gangsterami. Najnowsze informacje wręcz pokazują, że miał, miał dostarczać prostytutki do hoteli, więc to po prostu pokazuje, że ta wiarygodność kandydata PiSu jest no, poważnie nadszarpnięta i I ja uważam, że akurat media powinny wyjaśniać jak najwięcej. To jest obowiązek mediów, żeby prześwietlić przeszłość kandydata, pokazać jego historię, drogę życiową. No i niestety tutaj w przypadku tego kandydata no też mamy ryzyko realne, że takie informacje mogłyby być w przyszłości wykorzystywane przez obce służby do szantażowania naszego prezydenta i no, po prostu aż się strach pomyśleć, co mogłoby się zadzieć, jeśli wybraliśmy byśmy taką osobę na, na to stanowisko.
Sztabowcy Prawa i Sprawiedliwości przekonują, że to są wszystko historie pisane na użytek kampanii, że na przykład kwestia udziału w ustawkach to jest epizod z przeszłości, że to zarzut sutenerstwa jest oparty o dwa anonimowe, dwie anonimowe osoby i nic więcej, że jeśli chodzi o mieszkanie, wszystko jest przecież zgodne z prawem i nikt tutaj nie, nie, nie złożył żadnego pozwu wobec Nawrockiego. Może to jest taka zwykła mgła kampanii, ja nie chcę nikogo tu bronić, broń Boże, ale, ale może jest trochę tak, że, że różne są chwyty traktowane i używane w trakcie kampanii. Zresztą nie, nie, nie jest pan od wczoraj w, w polityce, wie pan dobrze, jak to potrafiło wyglądać na przestrzeni ostatnich lat czy dekad.
Ale my wiemy, jak wyglądają kampanie, natomiast no, tutaj rysuje się jednak pewien obraz kandydata, który kluczy, zamiast udzielać szybko wyjaśnień w przypadku, kiedy pojawiają się jakieś zastrzeżenia. No, początek to była ta kwestia dotycząca mieszkania. No i tu mieliśmy całą kaskadę wzajemnie znoszących się przeciwnych um, odpowiedzi. No i jednak wyszło na koniec e, po prostu, że, że tak naprawdę intencją Karola Nawrockiego było wyłudzenie tego mieszkania od schorowanego, uzależnionego pewnie nie tylko od alkoholu, ale od innych rzeczy człowieka. No i rysuje się jakiś obraz no nie do końca po prostu najlepszy pod względem etycznym. No i ja bym jednak od, oczekiwał od kandydata, żeby on jasno stanął w prawdzie i przyznał się, nawet jeśli, bo nikt nie jest idealny, błędy w młodości się też różnie, różne popełnia. Natomiast no, tutaj się powinny liczyć też osobiste cechy kandydata, pewnej wiarygodności, odpowiedzialności, bo, bo to są wybory na prezydenta Polski, a nie są wybory na herszta szajki przestępców, sutenerów czy handlarzy narkotyków, więc no, w tej rywalizacji y, liczy się wiarygodność. No tutaj akurat Trzaskowski bije Nawrockiego na głowę.
Poszedłby pan na piwo z Sławomirem Mentzenem?
W ogóle nie miałbym y, tak naprawdę <laughs> obaw, czy y, można rozmawiać przy, przy piwie, przy kawie z każdym, warto to robić.
Ja akurat uważam, że, że to, że, że Sławomir Mentzen przyjął to zaproszenie, albo tak naprawdę trochę pełnił rolę gospodarza, bo chodzi o, o pub, którego jest właścicielem, więc to, to nie jest nic zdrożnego.
Jego pub, tak.
Natomiast no, to wzmożenie takie po prawej stronie w, w PiSie, w redakcjach sprzyjających PiSowi, że tutaj Mentzen zdradził, to też pokazuje, jak, co on zresztą sam napisał w, we wpisie, że po prostu pisowcy traktują Konfederację jak, jak przystawkę. Więc ja akurat uważam, że, że ta reakcja była, była słuszna. No, to też pokazuje, jak, jak skomplikowana sytuacja najpewniej za moment, czy już widać, że jest w Konfederacji, do niedawna złożonej z trzech podmiotów, dzisiaj dwóch, Ruchu Narodowego i, i, i partii Mentzena Nowa Nadzieja, że są to, że są to jednak środowiska o trochę różnym formacie, zjednoczone w takim konfederackim, luźnym właśnie związku, ale patrząc też na przeszłość, na głosowanie na, na Krzysztofa Bosaka, wtedy pamiętajmy, tak się rozłożyło, że to jest trzydzieści procent zostało w domu w drugiej, w drugiej turze i po trzydzieści procent i na Andrzeja Dudę, i na Rafała Trzaskowskiego, więc pewnie, nie wiem czy akurat w takim procencie, ale jak, jakaś, jakiś procent, jakaś część wyborców um, Sławomira Mentzena niekoniecznie pewnie poprze Nawrockiego i poprze Trzaskowskiego albo zostanie w domu, więc to jest szansa akurat na, dla, dla kandydata, którego my popieramy, który powinien naszym zdaniem zostać prezydentem.
Nowa nadzieja. Mhm. A pan sobie wyobraża w przyszłości jakąkolwiek formę koalicji z politykami Konfederacji? Pytam o to nie tylko dlatego, że, że trochę takiej atmosfery dzisiaj jest, o, o, o tym, jak pan mówi, w podziale w Konfederacji, o tym e, wypitym piwie w pubie Sławomira Mentzena, ale także w kontekście tego, że było kilka ustaw, które albo ugrzęzły w Sejmie, albo były forsowane bez udziału lewicy i wtedy to właśnie paradoksalnie taka koalicja mocno techniczna oczywiście i punktowa, jednorazowa, ale Koalicji Obywatelskiej, P S L, Trzeciej Drogi całej i właśnie polityków Konfederacji na przykład pozwoliła przyjąć ustawę o składce zdrowotnej, chociaż oczywiście prezydent Duda ją zawetował.
Ja sobie taką koalicję, powiedzmy nie, nie taką stricte koalicję <clears throat> rządową, ale, ale taką funkcjonalną w zakresie przyjmowania niektórych przepisów wyobrażam i, i akurat też dzisiaj mogę z własnego podwórka, czyli z Parlamentu Europejskiego, powiedzieć, że część przepisów chociażby racjonalizujących tak zwany Zielony Ład, czyli kwestie dotyczące energetyki, przepisów klimatycznych, jest przegłosowywana w parlamencie przy wsparciu prawej strony tego, tego gremium.
Aha.
Więc nie jest to nic zdrożnego i wydaje mi się, że, że ta część właśnie wolnorynkowa, która zwraca uwagę na potrzeby ułatwień dla przedsiębiorców, to jest bardzo bliska chociażby dla naszego środowiska, dla, dla P S L, dla, dla Trzeciej Drogi. I pewnie będzie się zdarzało, że tak jak w przypadku składki zdrowotnej, którą zwiększono, zwiększył PiS w postaci tego projektu Polskiego Ładu, my przegłosowaliśmy razem z Konfederacją, więc ja nie mam z tym problemu.
A skoro już wywołał pan temat Zielonego Ładu, on jeszcze istnieje czy nie? Bo w jednej z debat, albo może nawet i dwóch, usłyszałem od Rafała Trzaskowskiego, że w zasadzie to pytania o Zielony Ład są dzisiaj no, trochę nieaktualne, bo cytuję, Zielony Ład nie istnieje. No ale jak się wgryźć w dokumenty czy cele klimatyczne, to przecież one są dalej realizowane. Z tym, że tak jak pan mówi, no, są okrajane z tych najbardziej radykalnych czy absurdalnych czasem pomysłów.
No tak i, i trzeba pamiętać, że to Zielony Ład to nie był jeden dokument, ale tak naprawdę zestaw kilkudziesięciu rozmaitych dyrektyw, rozporządzeń i wiele z nich jest już dzisiaj poprawionych, bądź tak jak w przypadku rolnictwa po, po zamieszaniu, które wprowadził komisarz Wojciechowski z PiS, um, jest już poprawione bądź będzie, będzie poprawione, więc um, tutaj rzeczywiście wiele przepisów zostało przyjętych um, takich za daleko idących. Pamiętajmy, że tym, który sygnował Zielony Ład, jeśli chodzi o prawo klimatyczne i chociażby ten, ten bo to jest główna, um, główna regulacja matka, to był, um, to był premier Morawiecki, więc dzisiaj bardzo szczegółowo trzeba mówić, o której części Zielonego Ładu tych regulacji mówimy. Natomiast no, my akurat proponujemy jako P S L, żeby te najdalej idące, często nieracjonalne przepisy przystawały bardziej do życia, mniej dokuczały przedsiębiorcom, mieszkańcom.
Panie prezesie, a co pan powiedziałby tym wyborcom, także P S L-u, albo inaczej, co pan powiedziałby tym, którzy mówią właśnie, że wyborca P S L w tych wyborach nie może zagłosować na a Rafała Trzaskowskiego, że konserwatysta czy człowiek, który ma gdzieś tam serce polityczne po prawej stronie, nie może zagłosować na, a tu cytat, tęczowego Rafała, że Witos się w grobie przewraca, jak was dzisiaj widzi. No słowem, że ten wybór upraszczając i zostawiając trochę ten najbardziej podstawowy mianownik, no jest dzisiaj prosty. Albo lewicowo-liberalny kandydat Platformy, albo prawicowo-narodowy kandydat PiSu. Co pan by im powiedział?
Ale to jest bzdura, bo najczęściej takimi strażnikami moralności i kręgosłupa um, ideowego P S L-u są ci, którzy by nas utopili w łyżce wody, więc dziękujemy za takie życzliwe, pseudo życzliwe, fałszywą troskę. Witos sam, patrząc na burzliwe dzieje drugiej Rzeczpospolitej, Często podejmował trudne decyzje, bo miał i z jednej strony koalicję przecież właśnie z prawicą, ale później w obliczu obrony demokracji i walki z sanacją, która tak naprawdę zerwała z demokratycznymi rządami w Polsce, stworzył Centrolew i, i budował tę koalicję i za to poszedł do więzienia po procesie brzeskim. Więc tak naprawdę dzisiaj musimy sobie odpowiedzieć, po której stronie politycznego sporu chcemy stanąć. I my jasno dzisiaj widzimy, że przy pewnych różnicach oczywiście, które są w tym obozie dzisiaj um, koalicji piętnastego października, wybieramy praworządność, wybieramy poprawne relacje z Unią Europejską, um, wybieramy dzisiaj bezpieczeństwo, a nie robienie awantury. W interesie Polski jest dzisiaj dobra współpraca prezydenta z rządem, bo za naszą wschodnią granicą trwa wojna. Nawrocki nie kryje. Idę po to, żeby utrudniać życie rządowi, więc no musimy sobie odpowiedzieć, czy chcemy iść na chaos, czy na budowanie bezpieczeństwa Polski dzisiaj.
Ostatnie pytanie, co z projektem trzeciej drogi, panie pośle? Wynik Szymona Hołowni no nie był taki, jaki oczekiwaliście i wy w P S L-u, i zwłaszcza sam marszałek Sejmu mówił o tym wprost, te niecałe pięć procent to dużo poniżej tych oczekiwań. No i czy z takim pięcioprocentowym wynikiem da się pójść dalej w bój o wybory parlamentarne w dwudziestym siódmym roku? Wydaje się, że będzie to jakoś bardzo trudne, a może nawet karkołomne.
Poczekajmy, wybory będą najpewniej za dwa i pół roku. Dzięki trzeciej drodze, dzięki P S L-owi Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt mamy dzisiaj rządy demokratyczne w Polsce, bo gdyby nas nie było, to jak to nasze hasło głosiło, albo trzecia droga, albo trzecia kadencja PiS. To jest na pewno wniosek do, do przemyśleń. Ja bym nie rozwiązywał tej współpracy. Ona na poziomie właśnie jakimś taktycznym, funkcjonalnym powinna moim zdaniem być, aczkolwiek powinniśmy zastanowić się, jak wzmocnić właśnie ten środek racjonalizujący bardzo dzisiaj podzieloną polską scenę polityczną. I to jest poważny asumpt do, do przemyśleń, ale na spokojnie, zresztą druga tura wyborów może poważnie przewartościować polską scenę polityczną i wtedy no, będzie o czym rozmawiać.
Adam Jarubas, eurodeputowany Polskiego Stronnictwa Ludowego i wiceprezes tej partii, był naszym gościem. Dziękuję pięknie. Panie pośle, dobrego dnia.
Dziękuję, pozdrawiam.
Do zobaczenia.
Siódma, dziewiąta. Gość poranka.